Innowacyjny odkurzacz SAMSUNG Bespoke Jet Complete Extra to sprzęt najwyższej klasy, który dzięki dużej mocy i lekkości zapewnia wygodne i skuteczne sprzątanie, a jego designerski i nowoczesny wygląd sprawi, że dopasuje się do każdego wnętrza. Rewolucyjna stacja czyszcząca All-in-One i bogaty zestaw akcesoriów zmienią sprzątanie z obowiązku w prawdziwą przyjemność. Innowacyjna stacja czyszcząca All-in-One łączy w sobie wiele funkcji. Jest to wolno stojąca stacja ładująca i stacja czyszcząca w jednym. Wystarczy nacisnąć jeden przycisk, by zabrudzenia z pojemnika trafiły do pojemnego, antybakteryjnego worka. Przez cały proces nie masz najmniejszego kontaktu z brudem, a worek jest bardzo prosty w wymianie. Wielowarstwowy system filtracji zatrzymuje aż 99,999% drobinek kurzu, przez co powietrze w Twoim domu będzie wolne od pyłu i alergenów. Drugi system filtracji umieszczono w stacji czyszczącej, więc na żadnym etapie sprzątania zabrudzenia nie uciekną do Twojego otoczenia. Silnik o mocy aż do 580 W i wydajna bateria pozwalają na nawet do 60 minut efektywnej pracy, więc możesz spokojnie posprzątać całe mieszkanie na jednym ładowaniu. W zestawie znajdziesz dwie wymienne baterie, więc łącznie czas odkurzania to nawet 120 minut. Odkurzacz jest bardzo lekki, łącznie z akcesoriami waży zaledwie 2,7 kg, dlatego bez wysiłku odkurzysz nim także zawieszone wysoko półki. Urządzenie wyposażono w rurę teleskopową umożliwiającą regulację wysokości urządzenia, dzięki czemu sprzątanie będzie wygodne dla każdego. Dopasuje się do każdego wzrostu, a po zakończonym sprzątaniu możesz umyć filtry i pojemnik na kurz pod bieżącą wodą, by zapewnić higieniczną czystość. Smukła i najlżejsza elektroszczotka Slim Action doskonale nadaje się do odkurzania podłóg, w tym ciasnych przestrzeni pod meblami. Niewielkie rozmiary ułatwiają manewrowanie, a budowa z miękkiego włosia jest delikatna dla Twoich podłóg. Elektroszczotka Jet Dual sprawdza się na każdym rodzaju powierzchni. Połączenie nylonowego i gumowego włosia zapewnia większą skuteczność czyszczenia dywanów oraz podłóg twardych, zwłaszcza że szczotka obraca się z prędkością do 4000 obrotów na minutę. Mini elektroszczotka Pet Tool jest idealna do sprzątania sierści zwierząt. Jej kompaktowa budowa ułatwia manewrowanie i kontrolę w trakcie odkurzania, a konstrukcja z połączenia gumy oraz włosia zbiera nawet najcieńsze włosy i doskonale sprawdza się również w odkurzaniu mebli takich jak fotele czy kanapy. Nie musisz już dłużej szukać miejsca do przechowywania szczotek. W zestawie dołączono stojak na akcesoria, który dodatkowo ma możliwość ładowania baterii.
SamSung Bespoke Jet Complete Extra jest wyposażony w wyświetlacz LCD, który informuje o wybranym trybie, pozostałym czasie pracy, poziomie naładowania baterii, a także ostrzega o problemach w języku polskim. Wystarczy jedno kliknięcie, by włączyć odkurzacz. Nie trzeba trzymać przycisku, żeby pracował. SamSung Bespoke Jet Complete Extra to elegancki i innowacyjny odkurzacz pionowy, który prócz rewelacyjnego designu ma niską wagę i dużą moc dla wygodnego i efektywnego sprzątania całego mieszkania z najwyższym poziomem czystości Samsung.